Przez te wszystkie lata tworzyliśmy i nadal chcemy tworzyć naszą małą ojczyznę pełną życzliwych nauczycieli i przyjaznych uczniów, podkreśliła dyrektor 26 Liceum Ogólnokształcącego imienia Baczyńskiego w Łodzi podczas uroczystości jubileuszu 65-lecia powstania placówki. Na spotkanie po latach w dawnych szkolnych ławkach przyjechało kilkudziesięciu absolwentów z różnych roczników. Ich wspomnień wysłuchała Katarzyna Kindykiewicz.
Jak zwykle przy takich okazjach ożyły wspomnienia sprzed lat. Symbolem szkolnych zmagań jest teraz ten pień po ściętej wierzbie.
W 1949 roku razem z Kamieniem Węgielnym była początkiem tej szkoły. No i postanowiliśmy uwiecznić to, ma to zostać jako pamiątka dla wszystkich absolwentów.
I właśnie jedna z absolwentek, prezydent Łodzi Hanna Zdanowska, zasadziła przed budynkiem szkoły nową wierzbę, by kolejne pokolenia mogły pod tym drzewem wspominać młodzieńcze lata.
Pierwsza klasa liceum, pierwsza klasówka z tego materiału dotyczącego historii i profesor Ludwik Sawoniewski, który prowadził naszą klasę w zakresie historii. I faktycznie szok. Zostałam nominowana do olimpiady.
To był zdecydowanie mój najpiękniejszy okres w życiu. Wtedy przeczytałem najwięcej książek, wtedy nawiązało się najwięcej przyjaźni, które trwało do dzisiaj i wtedy, tak sądzę, najbardziej się rozwijałem jako człowiek, chociaż moje świadectwa w 26 liceum o tym zdecydowanie nie świadczą.
W 1949 roku otwarcia tego liceum dokonał ówczesny polski premier Józef Cyrankiewicz. Jak dziś czytamy w księgach pamiątkowych, nowy budynek na starym łódzkim Karolewie spełniać miał rolę propagandową. Początkowo zatrudniano tu 12 nauczycieli na 714 uczniów. Teraz ponad 40 nauczycieli edukuje ponad 560 uczniów.
Pomimo tego, że jest nas tak wielu w szkole, jest bardzo dużo uczniów, jest to bardzo rodzinna, przytulna atmosfera, która doskonale pomaga nam w nauce i czujemy się tutaj jak w domu.
Stawiamy na tradycję, podtrzymywanie, kultywowanie tego, co było dobre wśród naszych poprzedników, zarówno dyrektorów, nauczycieli, jak i absolwentów, ale nie chcemy być tylko szkołą postrzeganą jako ta z tradycjami i pozostawiona, zakorzeniona w dawnych czasach.
Stąd trwająca modernizacja budynku, wymiana wyposażenia, tworzenie stanowisk multimedialnych. Przez 65 lat istnienia liceum ukończyło 13 tysięcy absolwentów.